Cześć wszystkim, z tej strony Toa Protodermis. Dostałem mnóstwo próśb, żeby zrobić jeszcze jeden ranking. Tym razem masek Kanohi, które mi się najbardziej nie podobają. Zasady obowiązujące w tym rankingu są proste. Wymieniam tylko maski generacji pierwszej i oceniam tylko ich estetykę. Jak już mówiłem wcześniej, nawet najbrzydsza maska może mieć przydatną moc, a jej zastosowanie może określić tylko sytuacja, w której znalazł się dany bohater. W związku z tym przejdźmy od razu do listy. Miejsce 10. Wielka Garai. Maska grawitacji. Dużo osób uważa ją za fatalną. Dla mnie ląduje w tym rankingu tak naprawdę z braku gorszych modeli. W sumie nie uważam ją za aż tak złą, ale faktycznie ma parę wad, między innymi nie zakrywa dolnej części głowy, no i wygląda trochę jak jakaś dziwna płaszczka. Miejsce 9. Szlachetna Rau. Maska tłumaczenia. Chyba najbardziej nijaka maska w historii Bionicle. Jej kształt jest tak prosty, że aż prostacki. Nie ma w niej nic, co można by szczególnie hejtować, gorzej, że nie ma też w niej nic ciekawego. Miejsce 8. Wielka Elda. Maska detekcji. No cóż, projekt masek Toajnika mało któremu hardkorowemu fanu przypadł do gustu. Jest to oczywiście zasługa dziwnych manekinowych głów i gumowatego materiału. Dzięki tym zabiegom okazały się one mało kompatybilne z innymi elementami i nie są zbyt często używane przez mocerów. Niektóre z nich mają natomiast całkiem znośny design czysto estetycznie. Elda podoba mi się najmniej z nich wszystkich, może dlatego, że jej wygląd jest najnudniejszy i najbardziej prostolinijny. Miejsce 7. Wielka Tryna. Maska reanimacji. Pewnie zostanę teraz zjedzony, bo Matoro to taka fajna postać i figurka miała jedną z bardziej oryginalnych konstrukcji. Sorry, taka moja opinia. Ta maska mi się naprawdę nie podoba. Ogólnie w maskach Toa Mari nigdy nie podobały mi się ich wyrostki przypominające maskę tlenową. Tak w tej mi to najbardziej nie leży. Poza tym mocno cofnięte czoło daje efekt neandertalczyka i oczy jak u wystraszonej myszy, a nie odważnego bohatera. Jestem na nie. Miejsce 6. Wielka Motrek. Maska duplikacji czasu. Nie oszukujmy się, Mystika byli jednymi z najgorszych zestawów kanistrowych, z których Krika wybijał się ponad tę marność. Motrek nie przypomina już w żadnym stopniu maski Kanohi, wygląda jak głowa jakiegoś robala i to takiego niezbyt godnego nazywania się Makutą. Miejsce 5. Szlachetna Akaku. Maska wizji prześwietlającej. Dobra, wiem, że to kiepskie tłumaczenie, ale z drugiej strony maska wziernikowania promieniowaniem X brzmi jeszcze gorzej. Ta maska trochę bruka imię jednej z najbardziej lubianych wielkich masek dzierżonej przez Toa Kopakę. Najbardziej brakuje jej wizjera, co jest dosyć zrozumiałe, jeśli weźmiemy poprawkę na to, że Kopaka miał wersję customową, która według danych Biosector 01 Była częstą modyfikacją. Od góry do połowy, więc nie ma tragedii. Ale ta paszczenka przypominająca Predatora... Nope, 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 nope. Miejsce czwarte. Wielka Komau. Maska kontroli umysłu. Mówiłem o tym przy 10 najgorszych zestawach i ciągle nie zmieniłem zdania. Oniła w tej masce wygląda jak zacofany kosmonauta z kozią bródką i nie jest to coś, co chciałbym oglądać w mojej ulubionej serii. Jeszcze spłaszczona facjata jak u Mopsa i mam jedną z najbardziej nielubianych przeze mnie masek w historii Bionicle. Miejsce trzecie. Wielka Hau Nuva maska tarczy w wersji Mystika. Tak jak Tahu Mystika był jednym z najgorszych kanistrowych zestawów, tak jego maska przypominająca jakąś głowę ninja nie jest wcale lepsza. Kompletnie nie trzyma klimatu serii i psuje jedną z najbardziej lubianych klasycznych postaci. Miejsce drugie. Wielka Kaukau Nuva, maska oddychania pod wodą, wersja Mystika. Gali, będąca jedną z nielicznych przedstawicielek płci pięknej w Bionicle, powinna dysponować jakąś ładną twarzyczką nadającą jej kobiecego wyglądu. Tymczasem dostajemy paszczę jak u prototypu Terminatora z jakimiś dziwnymi lotkami. Jeszcze na dodatek to oko jak kratka od kanału. Miejsce pierwsze. Wielka zatth. Maska przyzywania. Właściwie mam o niej do powiedzenia tyle samo co o szlachetnej Akaku, bo maski te samym konceptem są stosunkowo do siebie podobne. Również dolna połowa zatth wygląda jak paszcza Predatora i kompletnie nie pasuje mi do klimatu Bionicle. Tylko że to, co w szlachetnej Akaku było złe, ale małe, tutaj jest powiększone do granic dobrego smaku. To jest tylko moja subiektywna ocena kiepskiego wyglądu niektórych masek w Bionicle. Być może wam nie podobają się inne modele jeszcze bardziej. Podzielcie się tym w komentarzach.